Ja myślę, że tutaj między nami jest finish.
Ja też. Chociaż...
Bo ona nie chce tego samego, co ja.
Chorobę, wydaje, że.
Kto?
Oliwka.
A gdzie Olka jest?
Testujemy swoje możliwości.
No, to mały challenge.
Ja myślę, że była zazdrosna, a teraz sfinalizowała swoją reakcję i wzięła Karola na rozmowę, dlatego że ja poszedłem z Olką na rozmowę i mi się to bardzo nie spodobało.
W języku polskim istnieje takie określenie podwójne standardy. Nie wiem, jak ci to wytłumaczyć, ale w twoim przypadku chodzi o to, że wszyscy powinniśmy być mierzeni tą samą miarą.
Co tam u siebie?
Spoko. Chciałam zapytać, o czym rozmawiałeś z Olą?
No. Wiesz co, nie, no to jakby to gadaliśmy właśnie, jaki jest mój typ, czego ja tu szukam w hotelu. Badała grunt po prostu.
Jak u ciebie z Magdą?
Spoko chyba.
Tak?
Wydaje mi się, że tak, no. A ty? Co, gdzie, jak i z kim?
Ja nie wiem. Dlatego pytam.
A jaką masz relację z Milanem?
No bo dzisiaj szczerze możliwe, że wolałabym inną.
Opcję?
Mhm.
Ja myślę, że mi Oliwka nie wypają. Bo ja po prostu jestem nastawiony tutaj inaczej. Chyba wy wszyscy wiecie, że ja tutaj jestem trochę w kierunku takim, że ja bym się chciał znaleźć dziewczynę, z którą zbuduję fajną relację.
Polkę, którą przedstawisz mamie.
Tak? I ty to wiesz?
Ja wiem.
I ciebie bym mógł przedstawić od razu.
No.
Mniej więcej to samo słyszałem w odniesieniu do dwóch poprzednich dziewczyn.
A teraz zazdrosny.
O co zazdrosny?
No to, że chciałam z tobą rozmawiać, już miałam z nim pogawędkę na ten temat.
To znaczy?
Tak, i on jest taki, że zrobi na złość, więc on też, wiesz, zaraz zacznie z kimś gadać.
Patrz, jak twoja dziewczyna się zachowuje. Koniec, koniec. Koniec tematu.
Kuba, idziemy porozmawiać?
No, pewnie.
Bo ja tutaj tak sobie pomyślałam, że jest dobry moment na to właśnie, aby, wiesz, sobie przy okazji zapoznać się z nowymi uczestnikami i aktualizację, że tak powiem, zrobić na ich po prostu temat, no nie?
No. Nie, bardzo dobrze.
I z góry zaznaczam, nie błagaj jej, by została. Choć wiemy, jak wielki to ból, to ona nie ulegnie.
No i wiesz, na przykład tutaj rozmawiałam też odnośnie, no nie wiem, no tego wyboru rajskiego.
Ale powiem tak, nie czuj się jakaś taka najbardziej zagrożona, bo teraz wszystkie są ostro zagrożone. Natalia już w ogóle wariuje. Już tam jak widziała Andrzeja chodzącego z Milanem i tu gadającego.
I ze mną to ja już widziałam.
To już o tako.
Już widziałam spojrzenie
To już o tako rączki chodzą.
No, nie wiem, no ci faceci trochę żyją w jakiejś iluzji, że oczekują, że jeszcze może wejdzie tu dziewczyna, która raptem wszystkie, wszystkie, wszystkie oczekiwania ich raptem spełni. No o wow, po prostu, nie? Żona wjedzie im tu, po prostu, nie wiem, też dla mnie to jest po prostu nierealistyczne. To też tylko świadczy o niedojrzałości emocjonalnej tych panów i dla mnie to jest po prostu, no, dziecinada, no dla mnie to jest dziecinada, tak?